Dzień dobry wieczór, moi drodzy, witam wszystkich serdecznie, oczywiście Sena z tej strony, moi drodzy, witam po świętach. No cóż, na poniedziałek nie dałem rady odcinka, ale no wiecie, święta, samo przez się. Ciężki czas, naprawdę ciężki czas. Ale co, wracamy do, na, do naszej końcóweczki Stronghold Crusaders H D. I jeszcze jedna prośba, oczywiście pozostawcie po sobie znak na kanale, a po drugie, moi drodzy, co robimy z tą serią? Czy chcecie, żebym ja nagrywał to w ciągu, czy żebym ja tytuł wybierał sam? Jeżeli ktoś ma jakieś preferencje, dajcie znać, będzie miło. Eee, ja planuję chyba, chyba po prostu pojadę do Strongholda dwójeczki, bo tam już będzie mniej tych misji. Czyli Stronghold dwójka, Stronghold yy, Crusader dwójka, yy, co tam jeszcze? Później może to jest jakieś misja Artura, albo po prostu Warlordsów najnowszych, tak? No zobaczymy, wykombinujemy, czy chcemy tę kampanię dorzucić za jakiś czas z tego Strongholda z Definitive Edition, czy tego, no odświeżonego, tak? No zobaczymy, no do, dogram oczywiście, nie będę grał całej kampanii w tym ostatnim, w ostatnim odświeżeniu, tylko no te dodatkowe, które wrzucą, tak? Czy są już, tak? Wrzucone jakieś tam jedna czy dwie. No ale co, wszystko przed nami. Dobra, zresztą ja nie przynudzam. Kampanie historyczne, ekonomiczne pomijam całkowicie. Myślę, że to nikogo za bardzo by nie interesowało. A przed nami ostatnia e, część tych kampanii historycznych, czyli państwa krzyżowców. No cóż, pierwsza misja, Królestwo Armenii i jak wszystko dobrze pójdzie, to w tym odcinku uda nam się przeskoczyć dwie misje. Wszystko dzięki nieodłącznym raszykom. No cóż, nie będę przedłużał. Napatrzyliście się w tej serii na rozbudowy i walki po czterdzieści minut nieraz. Także jak można krócej, to można krócej. Zapraszam.
Ta kampania, skupiająca się na potyczkach, dzieje się zaraz po trzeciej krucjacie, ale jej zamiarem nie jest wierne oddanie historycznych wydarzeń. Przedstawia ona klimat czasów, gdy terytoria były zajmowane przez oportunistycznie nastawionych lordów z zachodu, chcących zwiększyć swoje dochody. Będzie także szansa spotkać kilku starych znajomych.
Uhu, najważniejsze, że będą znajomi. Królestwo Armenii, misja pierwsza.
Podczas gdy król rozpoczyna swoją podróż, wielu mniejszych panów, którzy dotychczas nie zdobyli bogactw, dzieli zdobyte przez niego ziemię. Niektórzy, wbrew obyczajom rycerskim, rozpoczynają plądrowanie tak zdobytych terenów.
Super.
Umocnij Shilvonkel w Armenii. Duke de Puce będzie atakował z pobliskiego La Roche. Zadbaj o to, by ten szczur nie rozszerzył swojego terytorium.
No i zadbamy, moi drodzy, dwie metody na rasza w tej misji. Ale to już może jak wejdziemy do misji, szybko, szybko strzelę pauzę, oddalę.
Gra zatrzymana.
Teraz tak.
Dwie takie ciekawsze, bo tu możemy oczywiście się rozbudować, wybudować jakieś wieżyczki z jednej i z drugiej strony. Kasy mamy dwa i pół tysiąca, dużo, mało, cholerka wie, no ale spokojnie byśmy jakąś tam ekonomię rozkręcili. Kamienia nasprzedawali się tyle, żebyśmy w końcu zrobili oddział, który by go tam, kuszników, łuczników, czegokolwiek konnych, który by go tam zasypał. Jedyne co to w misji nasz towarzysz dostaje pomoc, tak? I tak będzie chyba też w następnej, o ile dobrze pamiętam. I co ciekawe, dwa wyjścia. Albo sobie rekrutujemy na przykład łuczników dodatkowych, bronimy się i do tego dajemy sobie tych zaciężnych arabskich, ciężkich i atakujemy go i niszczymy poprzez wejście na koszary. Albo zrobimy to odrobinkę inaczej, że wybudujemy najpierw, że wybuduję najemników, tak? Opieramy się też w stu procentach najemników i po prostu go zasypiemy. Najpierw podeślemy paru łuczników, żeby już wprowadzili zamieszanie wśród jego wojsk, a później oczywiście asasynów. No i spróbujmy tak dwie misje, zobaczymy, czy nam wyjdzie. Dobra, odpauzowuję, moi drodzy.
Gra w toku.
Pyk, pyk, pauza, bo czas jest ważny.
Gra zatrzymana.
E, oczywiście jakbym chciał coś sprzedać.
Gra w toku. Gra zatrzymana.
Do tego, moi drodzy, oczywiście chcielibyśmy rekrutować naszych najemników.
Gra w toku. Gra zatrzymana. Gra w toku.
Oj, to ja kliknąłem. A, dobra, tabik słów. <laughs> I oczywiście camp trójka? To nie jest, no dobra, niech będzie, że to cztery, niby jeden, niby jest.
Zapisuję.
Taki sobie tam zapis, żeby sobie był. E, dwa, dobra, czwórka, a tu dajemy piąteczkę.
الحصان سريع.
Wysłamy kilku.
Potrzeba nam nowych rekrutów, ser.
Oczywiście, wszystko na delikatnym spowolnieniu.
Nie masz wystarczającej ilości towarów.
Oczywiście, że mamy trochę towarów. Jeszcze
الحصان سريع.
Potrzeba nam nowych rekrutów, ser.
kilku konnych.
Potrzeba nam nowych rekrutów, ser.
الحصان سريع. مستحيل.
Lećcie, moi drodzy.
Możesz na nas liczyć.
O, to możecie zostać tutaj.
Już wyruszamy.
الشفرة Potrzeba nam nowych rekrutów, ser.
No i będziemy powoli też sypać asasinami.
بأمرك. اركب مثل الريح.
Nie wiem, czy konnych mi wystarczy, ale chyba tak. Wszystko na spowolnieniu, żeby wszystko dokładnie było widać.
الشفرة. Potrzeba nam nowych rekrutów, ser.
Ser, potrzeba nam nowych rekrutów, ser.
Potrzeba nam nowych rekrutów, ser.
No przecież cały czas was rekrutuję. Dobra, damy małego zooma. Co tam słychać u was, chłopaki?
ننتظر. الفرس تعدو.
Dajemy.
لا من أسرع. اركب مثل الريح.
الشفرة حادة.
Potrzeba nam nowych rekrutów, ser.
نحن أبطال. الفرس تعدو. خيولنا جاهزة. لا من أسرع.
Jesteśmy atakowani.
I chłopakom jak dojadą.
اركب مثل الريح.
Wiadomość od szczura.
Nie ma powodu do paniki. Szczurku, tylko bez paniki. Uspokój się, proszę, uspokój!
No, oczywiście, że nie ma powodów do paniki.
حادة.
Potrzeba nam nowych rekrutów, ser.
Dociągniemy jeszcze paru.
Czekamy na rozkazy. Tak? Łucznicy w gotowości.
الشفرة حادة.
Potrzeba nam nowych rekrutów, ser.
Dobra, chłopaki trochę trafiają.
الشفرة حادة.
My czekamy jeszcze na drobną dostawę asasynów.
الحصان سريع. الشهاب تحلق. سننتصر. الفرس تعدو. لا من أسرع. هدفنا واضح. اقتلهم جميعا. اركب مثل الريح. الفرس تعدو. لا من أسرع.
Dobra.
نحن على استعداد.
Chodźcie chłopaki, tutaj trzeba to zniszczyć.
Panie, sojusznik z Edessy donosi, że Duke Beregard wysyła arabskich najemników, aby dopomóc Duke'owi de Puce.
ننتظر. اركب مثل الريح. الفرس تعدو. لا من أسرع. اركب مثل الريح. الفرس تعدو. لا من أسرع. اركب مثل الريح. الفرس تعدو. لا من أسرع.
الشفرة حادة.
Dobra, przyspieszymy troszkę, moi drodzy.
نحن أبطال. الشهاب تحلق. اركب مثل الريح. الفرس تعدو. لا من أسرع. اركب مثل الريح. سننتصر. الفرس تعدو. هدفنا واضح. اقتلهم جميعا. لا من أسرع.
نحن مستعدون للتحريك.
خيولنا جاهزة. اركب مثل الريح.
O kurde.
الفرس.
Oni już tu są, panie!
لا من أسرع.
هدفنا سيموتون. حتفنا ينتظر النوم الأبدي.
الحصان سريع.
Go, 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 chłopaki, go, go, go.
Przyszliśmy, aby odbić siłą Kel sąd Duke'a de Puce. Zejdź nam z drogi, albo nie pożyjesz wystarczająco długo, by tego pożałować.
I tyle dobrego w tej misji.
Wiadomość od szczura.
Proszę, błagam, o bądź wielkoduszny i nie krzywdź mnie, proszę!
Przykro mi, mój drogi, za późno. No ale co, misja szybciutka, no to gratisowo lecimy jeszcze z jedną.
Stary szczur zwiewa, zrobiliśmy to, panie!
Brawo.
Stary szczur zwiał. Mhm. Nic nie możemy budować? To jest?
Zwycięstwo!
Zwycięstwo! Misja druga. Hrabstwo Edessy.
Po zabezpieczeniu Armenii przyszły rozkazy, by zająć się przyczynami arabskiej inwazji. Plotki sugerują, że Duke Beregard nakłada wysokie podatki na ludność Sarudżu w hrabstwie Edessy, by sfinansować tych najemników.
Mhm. A to prosiak.
Skieruj armię na wschód i wzmocnij obronę Biry. Sparaliżuj ekonomicznie Duke'a Beregarda, aby nie mógł zaciągnąć większej liczby najemników w czasie, gdy wykonasz ostateczny atak.
No dobra. Przechodzimy do misji wykonanej podobnie, tak jak wam wspominałem, szybka pauza.
Gra zatrzymana.
Ech, widoczkowo widzicie, co się tutaj dzieje. Kasiorka trzy tysiączki, plus do tego będzie do sprzedaży jeszcze parę surowców, jeżeli będę miał taką potrzebę.
Gra w toku. Gra zatrzymana. Gra w toku. Gra zatrzymana.
E, I do tego jeszcze chciałem dorzucimy może z dwa domki.
Gra w toku.
O tak, klasycznie.
Dokąd idziemy?
Tu damy zabezpieczenie.
الحصان سريع.
Jedziemy z konnymi,
Potrzeba nam nowych rekrutów, ser.
żeby już tam zaczęli strzelać jak najszybciej. Czwóreczkę damy tutaj.
الحصان سريع.
Potrzeba nam nowych rekrutów, ser. Zawsze gotowi.
Dokąd tym razem?
Was rozwiążę, żeby mieć szybciej
Wracamy do domu.
Potrzeba nam nowych rekrutów.
konnych.
الحصان سريع.
Potrzeba nam nowych rekrutów, ser. Potrzeba nam nowych rekrutów, ser.
Dobra, tylu ilu was jest, to już niech jedźcie.
اركب مثل الريح. الفرس تعدو.
Nasi zwiadowcy mówią, że oddział arabskich najemników już wyruszył. Mogą tu być w każdej chwili, panie.
Ojej. No to będą, no.
Nie masz wystarczającej ilości towarów.
Co ja biedne poradzę.
سموكم. لا من أسرع. اركب مثل الريح. الفرس تعدو. لا من أسرع. اركب مثل الريح.
Jesteśmy atakowani.
Dobra, strzelamy.
الشفرة حادة.
Tutaj sadzimy asasynów.
Potrzeba nam nowych rekrutów, ser.
Jak najszybciej. Żeby sprzedać jeszcze drewno, szybciutko.
Wiadomość od węża.
A pora znikać.
A was możemy
الفرس تعدو.
rzucić na patrolu.
الشفرة حادة.
Potrzeba nam nowych rekrutów, ser.
Dobra, troszeczkę tu już przyspieszamy.
Potrzeba nam nowych rekrutów, ser.
الشفرة حادة.
Potrzeba nam nowych rekrutów, ser. Potrzeba nam nowych rekrutów, ser.
نحن أبطال.
Gdzie ty żeś tam jedziesz?
Nadchodzą, panie! Ludzie do broni!
المسيرة طويلة.
Lecimy, lecimy.
كالريح.
Co to za ludzie tam niby nadchodzą? No.
لعنة الموت.
Kto pierwszy, ten lepszy.
حتفنا ينتظر. لن تسمع شيئا. النوم الأبدي.
Dobranoc.
Przejęliśmy kontrolę nad zamkiem, sir.
خيولنا جاهزة.
Te obleśne chamy dały nogę, panie. Zostawili swojego generała, by dowodził zamkiem.
<laughs> No i mo-, moi drodzy, tak zaliczone dwie misje. Nic dodać, nic ująć. Jeżeli macie ochotę tutaj się bawić z czymkolwiek, jakimiś rozbudową i całą resztę, ależ bardzo zapraszam was, proszę bardzo, tu jest przejście. Ró-, róbcie co chce, czy róbcie wysunięte wieże do ataku, żeby go tam trochę pognębić. Pełna dowolność. No cóż, moi drodzy, no coś długo to zwycięstwo.
Jesteśmy zwycięzcami.
To najważniejsze. Ten komunikat sprawia, że od razu dzień jest lepszy. Chłe, chłe. A ja oczywiście, nie przedłużając, dziękuję wam wszystkim za uwagę. Zapraszam na kolejne odcinki. Jak możecie, pozostawcie po sobie znak na kanale. Pozdrawiam was, sennaz. Do zobaczenia, do usłyszenia. Bye, bye.